Po melanżu często czujesz smutek, lęk albo pustkę. To nie jest przypadek, to reakcja twojego mózgu na zaburzoną chemię. Większość substancji psychoaktywnych wpływa na neuroprzekaźniki, głównie serotoninę, no i dopaminę. Dopamina odpowiada za motywację i euforię, serotonina za spokój, równowagę, dobre samopoczucie, no i sen. Kiedy imprezujesz, poziom tych neuroprzekaźników gwałtownie rośnie. Czujesz się genialnie, ale jest to niestety sztuczna nadprodukcja. Po wszystkim, po imprezie mózg nie wie, co się dzieje i próbuje neuroprzekaźniki wyrównać. Obniża ich produkcję, zmniejsza wrażliwość receptorów i zużywa zapasy tych właśnie neuroprzekaźników. Jaki jest efekt? Spadek dopaminy, czyli brak motywacji, spadek serotoniny, czyli obniżony nastrój, lęk, no i takie ciągłe rozdrażnienie. To zupełnie naturalna reakcja fizjologiczna, ale też można ją trochę załagodzić. Przede wszystkim sen, potem nawodnienie. Tutaj przydadzą się elektrolity, no i odpowiednia suplementacja, którą już zresztą znasz. Dlatego właśnie stworzyliśmy After Rave, żeby wspierać mózg i ciało po intensywnych przeżyciach. No i dlatego też jestem ja, aby dzielić się wiedzą, jak redukować szkody imprezowania. Pamiętaj, wiedza buduje bezpieczeństwo, a teraz zapisz i zaobserwuj po więcej wiedzy o odpowiedzialnym imprezowaniu.